O, no to, o, o. A, no tak, i teraz nie pikuje, tylko stoi w okno patrzy, no. Ja pier... O, ja... O, zajebiście. No. Hej, bro! Dobra, kumpel mówi, jest, mamy pierwszego kumpla, co mówi, coś strzelam, że nie będzie umiał grać. <laughs> Koniec wakacji zbliża się wielkimi krokami, dlatego jeśli chcesz sobie umilić tę chwilę, to wbijaj do mnie na streamki, bo w sierpniu zgarnięcia będzie ta oto piękna knypka, bratku. Więcej informacji na mojej stronie. Good job, bro! Dobra, mamy dobrego kumpla, dobrego kumpla mamy, naprawdę. Ja pier... Co to kurwa jest za zjebana gra? O, ja... Bo poszedłem po tego kałacha. O, jest. Resp. Co on robi na tym respie? sto czterdzieści osiem pingu tysięcy. O, idź się wyjebać, no. No dobra, jednak nie. <laughs> Łatwo! I watching only out short. Can you play on my contact? They trying to boost, bro. Jumping. Yeah, both short. Debil.
Why? It's last round.
A, Boże! Zamiast grać na mój kontakt, nie? To musi wychylić. Side.
Retard.
No i oczywiście zapraszam na G cztery Skins wraz z moim reflinkiem, którego znajdziecie w przypiętym komentarzu. Wy używacie mojego reflinka, a ja mogę wam rozdawać coraz to lepsze. Dobra, ale jak, jak się nie uda i następna, to na czarną wlatujesz. Jest pięć procent. No dobra, pokręcimy chwilę. O! No i kurwa, bratku. Dobra skrzynka, Krzysiu. Ale nic dwa razy się nie zdarza. Powinien zakończyć. Niepotrzebnie kręcę znowu. Kurwa. No już przejebałem to, co zrobiłem. A, no jest. sześćdziesiąt dwa. Nie jest zła ta skrzyneczka, polecam. Oho, jest laba, laba, laba. Dobra, o kurwa mać. No i nie będzie profitu. No ale wygraliśmy, no ale... Nie wstydźcie się, może o, zwierzu dał skrzynkę, jak zwierzu dał skrzynkę, to musi być zajebista. Dawaj, kurwa, testówka. Mogło nie być testowe. O! I to te rękawiczki, które na giveawayu są poleciały. Przypadek? Raczej ta. Tutaj bitwa, bilionery. Z Jerrym. <gasps> To jest drogi w chuj, tysiąc trzysta. Dzięki, kumpel, siema Kubuś.
I to też tysiąc. tysiąc trzydzieści. <laughs> Dobra, kurwa. Ktoś jak? Masz to, kurwa, chłopak. Z wielką przyjemnością. Dobra, Kuba, oby teraz poleciało. Kurwa, teraz dla ciebie leci. No i unluku. Raz daje, raz odbiera, co? Ładujemy ich. Lecimy. Siema, Kilmo. No. Nie, no to jest niesamowite. Te, ta pis-, te, te, te.
G G. Проиграли. Nice, nice.
Ja pierdolę, no i...
G G.
No, G G retardzie. O, zajebiście. Hmm. Ja pierdolę, nie. Lepsi, lepsi. Aha, i pewnie spadłem. No nie, nie spadłem. Dobra, ładujemy nexta. Overpass nie nasza mapa, niestety. Jeden tu jest koło mnie. Ja nie wiem. Dostaję takie heady na wstecznym, nie? Ajajaj! Gdzie ta reszta kulek? No i co to są za heady? No przecież się zżygam do wiadra! Albo nie. Zajebisty fleszek, byku. A! Nie, no i daddy, no gdzie ty jesteś, przygłupie? City! Ja pierdolę. Dzięki za info, byku. Nie, no znowu dostałem kumpla, który jest retardem. O, no to, o, okej. A, no tak, i teraz nie pikuje, tylko stoi w okno patrzy, no. Padniemy, ja się tak cieszyłem, myślałem, że czarne wbijemy, a tu dupę wbijemy. Chłop gra jako jeszcze w ostatniej. Co za ananasy nam się trafiają to. Tu się skitramy i ciul. <laughs> Nie no, on to sprawdza, nie wytrzymam. City, bro, City. Came behind you now. Sara mu...
On nie słyszy? O ja jeb. Dobra, moje zdrowie psychiczne ucierpiało bardzo. Dlatego teraz Faceita zagramy. <laughs> Mam nadzieję, że mój kumpel będzie ogarniał. No, ogarnia w chuj, na razie to nie ogarnia jak biegać. No ja wiedziałem wszystko, nie? O, i mój kumpel, który ogarnia. No ale czemu? Było dobrze dwa mecze. Kolejne trzy mecze się dzieje coś takiego, nie? Ja pierdzielę. No nie wierzę! Nie będzie defował, bo nie ma jaj. No ale mnie sprawdzi tu. Kurwa, pozycję przyjąłem. W pełnym biegu z Digla. Ja nie rozumiem tej gry, naprawdę. Trzeba podjechać tą odnogę, bo on tam cały czas gra. One behind? Behind? Ja pierd- jestem takim kotem w tą grę, że chłopaki się poddają. <laughs> O, zajebiście się gra, kurwa, jak on biega. On ją znowu awczy. Kurde no. Behind ramp. Nie ma biegania. On musi zemką grać, bo jak będzie grał z kałachem, to nic nie zabije w pełnym biegu. O. Wkurwił się na kumpla i go ubił. <laughs> No i... No i szybka wygrana, łatwo. Ja ci dupię, ale S. Pokażę rangi? Aha, on miał golda, mega. Oni mogli to na S wygrać, tylko ten był toksykiem. Widzicie, nigdy się nie opłaca być toksycznym.